Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale, który to jest jednym z najbardziej regularnych kanałów na polskim YouTubie, ale że dzisiaj spotkała nas y, sytuacja, w której to mamy event do zrobienia w Eurotrucku, trzeba wozić prezenty, tak też i znajduje się ten film. O co chodzi w tym ogólnie evencie? W evencie chodzi o to, że trzeba, jak widzicie, już za mną podłączona naczepa, wozić upominki. Żeby ogólnie mieć te upominki, to po pierwsze trzeba się zalogować w World of Trucks. Żeby zalogować się na swoje konto World of Trucks, które trzeba po pierwsze założyć na stronie world of trucks kropka com, e, wchodzicie w edytuj profil i tutaj będziecie mieli do wpisania swój login, hasło i klikacie zastosuj i wtedy macie tutaj połączono z World of Trucks. I w evencie chodzi ogólnie o to, że trzeba dostarczać ładunki do albo z różnych e, miast. N- Nie to. E, do albo z różnych miast. Nie, nie zważajcie na to, że u mnie jest tyle tych miast, ponieważ no e, dużo jest e, przykładowo, nie wiem, powiedzmy e, na Cyprze, no nie ma, albo na, e, na Islandii. To nie zważajcie na to. Mm, W każdym mieście, jak przykładowo powiedzmy Łódź, macie takie serca i prezenty. Serca oznaczają, ile ładunków zostało dostarczonych z Łodzi, a prezenty do Łodzi. To jak widzicie, z Łodzi już mamy zrobione wszystko. To jest łącznie, jak dobrze kojarzę, pięć tysięcy, bo na każdą serce czy prezent jest tysiąc e, ładunków. Więc no łącznie dziesięć tysięcy na każde miasto, akurat Bydgoszcz nie. No ale e, no tutaj przykładowo mamy Lublin też niedługo będzie zrobiony, cztery serca i tak dalej, e, i tak dalej. Za zrobienie, w sumie co ja będę wam mówić, ponieważ mam to otwarte. Em, za zrobienie ogólnie całego eventu, z-, e, jeśli zrobicie piętnaście zleceń, nieważne jakich, po prostu ma być piętnaście zleceń z jakiegokolwiek miasta w grze. Oczywiście jak to zwykle u mnie bywa, zapomniałem wam powiedzieć ogólnie, jak znajdować te ładunki. Brawo ja, naprawdę. E, jak macie rynek pracy, wchodzicie w zlecenia zewnętrzne, odblokowują się, jak się zalogujecie i tutaj macie takie ładunki jak upominki. I to tyle. Musicie brać upominki, najlepiej brać cena według dystansu w dół, bo one mają pokocane, jak widzicie. Tyle. Wracamy do filmu. Dostaniecie po pierwsze takie malowanie w A T S-ie, w E T S-ie i chyba, jeśli dobrze rozumiem, to tutaj takie jeszcze taki ładny prezent oraz kubek. Y, za trzysta pięćdziesiąt serc prezentów Dostaniemy też jakieś dodatkowe nagrody, jak to było w tamtym roku w właśnie w Święta Bożego Narodzenia. I jest ich sześć tierów, więc dwa tysiące sto serc jest łącznie do zdobycia. Tutaj możemy sobie zobaczyć wszystkie miasta w Eurotrucku, jak i w American Trucku. Jak widzicie, oczywiście Niemcy są jako pierwsze zrobione, no bo wiadomo, no wszyscy prawie jeżdżą tylko po Niemczech, no to tak już to bywa, ale na spokojnie w Ameryce też ludzie to ogarną. Zawsze jest tak, w tamtym roku było tak samo, że ludzie pierw grali w E T S-a, jak przeszli w E T S-a, przeszli, znaczy zrobili wszystkie ładunki, no to wtedy z-, y, zabierali się za A T S-a. Jeśli ktoś jeszcze się zastanawia w ogóle, y, jak to się stało, że mam zimę, bo może chciałby się dowiedzieć, ej Kafo, a jak ty masz zimę? Co, co, czy, czy to zostało jakoś normalnie dodane w E T S-ie, czy o co chodzi? Jest to modyfikacja, którą będziecie mieli w opisie, tak samo jak i może te informacje na temat eventu. Jest to modyfikacja o nazwie Frosty Winter Weather Mod, który będziecie mieli w opisie. Ona dodaje tutaj właśnie zimę, ona dodaje też fizykę, ona dodaje różne rzeczy, więc jeśli chcecie, możecie ją pobrać. Wystarczy pobrać, no można zapłacić albo za darmo pobrać. Dodatkowo możecie sobie dodać bardziej zaśnieżoną drogi oraz krajobraz oraz pobrać fizykę. Jeśli ktoś by chciał, również to działa na multiplayerze, co zachęcam, bo o wiele ładniej to wygląda. Te trzy pierwsze modyfikacje działają na multiplayerze. Jak ktoś nie wie, jak wrzucić na multiplayer, wystarczy wejść w moje dokumenty E T S dwa M P albo A T S M P. E, tylko chyba to jest do E T S-a, więc trzeba na tej stronie znaleźć do A T S-a. E, E T S dwa M P do folderu mod i wrzucić tam te trzy pliki. Nie zmieniając nazw, tylko y, chyba wypakować je trzeba, tak? Bo coś mi się tak kojarzy, że są w zipie. E, wypakować je i tam będziecie mieli przykładowo Frosty jeden trzydzieści dziewięć kropka S C S, no i wrzucić do... Nie pamiętam dokładnej nazwy, ok? No nie przygotowałem się i to e, tyle. I powinno to działać, tylko no nie można zmienić nazwy. I to w sumie jest na tyle. To jest cały event. Fajnie, co? No to yy, ten, yy, no to się tu pojawię nawet. Wow, to wiecie, to tam yy, z racji, że się święta zbliżają, to ten, yy, no wesołych i no yy, i, i świąt i, yy, i no, no, No to siema, to, to ten, to, to ja se jadę, bo to nie ma czasu. I ogólnie nie będzie muzyki w tym filmie, ponieważ stwierdziłem, że wiadomo, że y, święta to y, kolendy, a wiadomo jak to YouTube ma z kolendami, że wiecie, no prawa autorskie, to możecie se sami włączyć kolendy, bo ja właśnie słucham sobie na Spotify'u kolęd, to jak chcecie, to możecie sobie włączyć, a jak nie chcecie, to możecie sobie wyjść, e, znaczy to możecie oglądać bez, a czekaj, bo przecież y, to będzie przyspieszony film, to się przydało, Mo-, mo-, może jakieś znajdę kolendy jeszcze, nie, nie wiem, to, to ten. A, i jeszcze takim dzbanem jestem, bo nie powiedziałem w ogóle dokąd jadę. Jadę z Katowic, a jadę na y, Tallinn, bo, bo, bo Tallinn, bo chciałem wziąć jakieś zlecenie, które będzie, y, wiecie, które mi zaliczą. No, no to, to tyle. I tutaj jeszcze zapomniałem wam powiedzieć chwilę temu, że w tamtym roku były takie różne, y, z racji dostarczania właśnie tych tierów, to taką choineczka była, co nie? Do, do zdobycia, to taka fajna choineczka była świecąca. E, różna była. Na początku chyba była drewniana, a później była srebrna, później była chyba diamentowa i tutaj taka nawet różnokolorową też dodali, to zgaduję, że coś w tym stylu znowu dodadzą, to e, więc będzie coś na styl takiej nagrody. To tyle. Już teraz, już naprawdę koniec, już e, jadę e, i se może ktoś to obejrzy, a może nie, bo może pomaga, to no to, to fajnie. Ja, Jezu, jedenaście minut czterdzieści, nie no dobra, nie no idę do domu, a czekaj, już jestem w domu, nieważne.